Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale. Jak widzicie po tytule filmu, mam dziś przed Wami limitowaną edycję kolekcjonerską gry Splinter Cell. Jak widzicie również w tytule jest tam cyferka 1 na 4. Co to oznacza, dowiecie się za chwilę, a teraz odpakujmy grę z kartonu. Ok, wyciągamy. Jest ona bardzo dobrze zabezpieczona. Jeszcze jest folia, dlatego odpakujmy jeszcze z folii. No i proszę bardzo, oto jest odpakowana już z folii, z kartonu, limitowana edycja kolekcjonerska gry Splinter Cell. No i teraz wyjaśniam, o co chodzi z tą cyferką 1 na 4. Otóż w roku 2006 bodajże, kiedy to te limitowane edycje kolekcjonerskie wjechały na rynek, były one właśnie z 4 gier. Splinter Cell, Prince of Persia, Myst oraz Hitman. Dlatego też będę kolekcjonował wszystkie 4. Jak na razie mam tylko Splinter Cell, a reszta będzie w późniejszym czasie. Ok. Jak widzimy, mamy pudło, które jest naprawdę w bardzo, bardzo dobrym stanie. Nawet bym powiedział, że w idealnym. Proszę bardzo, Tom Clancy Splinter Cell. Tutaj mamy Splinter Cell limitowana edycja kolekcjonerska. Z boku pusto, z tyłu pusto, tutaj z boku również. Oj. Natomiast z tyłu mamy całą zawartość pokazaną, czyli 3 instrukcje, gruby poradnik oraz 4 płyty. Płyta z pierwszym Splinter Cellem, drugim, czyli Pandora Tomorrow oraz trzecim Teoria Chaosu. Jest również płyta z bonusami. Całość jest tutaj na taki magnesik, tak więc otworzymy i proszę bardzo, naszym oczom ukazuje się zawartość. Mamy tutaj taką, można powiedzieć, taki plastik, który oddziela nam całą zawartość. No i tak, tutaj mamy, słuchajcie, płyty. Jak wspomniałem, mamy 4 płyty. Splinter Cell, Splinter Cell Pandora Tomorrow, Splinter Cell Teoria Chaosu oraz płyta z bonusowymi dodatkami. Po tej stronie mamy wszelkie instrukcje i tak dalej, tak więc wszystko sobie teraz wyjmijmy. Instrukcja do pierwszego Splinter Cella, która jest w języku polskim, z obrazkami i tak dalej, i tak dalej oczywiście. Do drugiego Splinter Cella, również obrazki i tak dalej. Z tyłu jest kod. Do trzeciego Splinter Cella, również z obrazkami. Z tyłu jest również kod. I na samym końcu jest bardzo gruba książka The World of Tom Clancy's Splinter Cell, kompletny poradnik przejścia gry, która obejmuje część pierwszą, drugą oraz trzecią. Zobaczcie, wszystko jest w kolorze, są obrazki i cały poradnik liczy stron 328. Wow!
Także naprawdę jest to mega, mega fajna sprawa. Tutaj jeszcze pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy opis każdej z części oraz Sama Fishera w swoich goglach. Także moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, no i spodziewajcie się kolejnych unboxingów. Cześć!